W chwili jesteśmy na etapie czwartym remontów, ponieważ rozpoczęliśmy w 2021 roku. To jest projekt unijny, który polegał na konserwacji drewnianych części kościoła i odkrycia tego, co jest na suficie. Potem była kwestia elektryki i zabezpieczenia przeciwpożarowego. To jest drugi etap. Trzeci etap to jest wschodnia ściana. W tej chwili widzimy wschodnią ścianę połączone z wymianą posadzki. Tutaj widać, jak jest zbita ta posadzka. Ona była do tamtego momentu, jak jest ten beton. Dzisiaj już są położone płytki. No i czwarty etap to odkrywanie jeszcze tynków częściowo na ścianie północnej i południowej, ponieważ tak to jest potrzebne do zamknięcia jakby ściany wschodniej, bo są te popękania, żeby ich nie pozostawić. I celem jest, aha, jeszcze są schody zrobione, do zrobienia na chór i doposażenie ławek. I to chcemy skończyć dla nas odkrycie Jerzego.
Darem było dla święta.
Darem dobrym i trudnym do przyjęcia, bo tak zastanawialiśmy się, nieokiełznani i niepewni, co to jest, jak co się z tym wiąże. Dzisiaj już wiemy, że Kościół ma w sobie wiele tajemnic, już nie tylko Jerzego, czy też górna scena, która najprawdopodobniej jest zaśnięciem Matki Bożej, czy wniebowzięciem. Są też szczątkowe jakieś freski, natomiast na północnej i południowej są nowe kwatery z freskami, które pokazują, że ten Kościół, kryjąc tajemnice, zaprasza do tego, aby je odkrywać. Aby tu człowiek dobrze się czuł, aby można było z przeszłością połączyć teraźniejszość i zobaczyć, że to jest wszystko to samo. Te same wartości, te same prawdy, to Bóg jest.